O, cześć! Znaleźliście nas! <laughs> Tak więc jesteśmy w Thursley, tutaj koło rezerwatu przyrody <laughs> i za chwilę startujemy tutaj na poszukiwanie ptaszków. Tak więc ahoj przygodo!
Tak, dokładnie. Chodź przygodą.
Tutaj mamy mapkę. Znajdujemy się na parkingu przy drodze głównej koło obok Thursley Village i mamy zamiar tutaj pośmigać po tych terenach, a może przy okazji <laughs> trochę grzybów, trochę jagód i może tą kukułkę znajdziemy dzisiaj, jak będzie, nie?
Poszukamy trochę grzybów. Fajnie by było, jakbyśmy znaleźli. No.
Tak więc lecimy, a was zabieramy z nami.
Lecimy.
Przepiękna pogoda dzisiaj. Poza tym mamy czwartek, tuż przed świętami wielkanocnymi. Tak więc jest bardzo, bardzo mało ludzi dzisiaj tutaj w Thursley. Nie ma też tych przeklętych samolotów, jak w Richmond Serengeti, które latają co trzy minuty na Heathrow. Idziemy w kierunku łąki, na której znajduje się kukułka i tam przycupniemy i może coś się uda w końcu sfocić. Po piętnastu minutach podróży ścieżkami dotarliśmy tutaj na tą sławną łąkę, gdzie znajduje się kukułka Colin. Tutaj możecie zobaczyć filmik z poprzedniego roku, gdy fociłem Colina ostatni raz. I z tego, co się dowiedzieliśmy, słychać było kukułkę parę dni temu, a dzisiaj w tym miejscu nie ma nikogo.
Pusto.
Pusto. Może jak mi się uda znaleźć zdjęcie, wrzucę Wam, ile tutaj potrafi być osób w jednym miejscu.
Paliwa nie ma, nie wiem.
Tak więc idziemy zanęcić robakami i czekamy na kukułkę. Tak więc tak wygląda nasze miejsce na dzisiejsze focenie. Zaraz tutaj wyłożę robaczki i miejmy nadzieję, że jakaś drobnica się tutaj zjawi i nam pięknie zapozuje podczas tej pięknej kwietniowej pogody.
Dobra, nagrywa się.
Mamy tutaj robale.
Mmm, miodzio.
Zaraz je wystawimy tutaj na korzenia i będziemy czekać.
Dokładnie, zanęcamy. <laughs>
Jak na rybak, nie?
O.
Tutaj bez rybaków to byśmy nic nie zdziałali, nie?
Miodzio.
Tutaj one zaraz pospadają i tak, ale
Trzeba je przybić.
ale pięknie jest, nie? Nie ma w ogóle ludzi, nie? To jest najważniejsze.
Super. Super pogoda.
Godzina fotografowania za nami. <laughs> Do tej pory udało nam się ustrzelić, jak on ma, bażanta.
Bażanta.
Mamy jakiegoś e, skylarka,
Króliczka jednego.
jednego króliczka, co jeszcze? Kruka.
Robinka. Też lubiłeś? Lubiłeś robinka.
Mamy robina i sikorki, ale to nie wliczamy, ponieważ to jest wszędzie, a nas tutaj interesują troszeczkę inne ptaszki.
Tak.
Łukasz mówi, że tam czai się bażant i chyba go podejdę.
Nie. Zrobimy z niego świetną zupę.
Musiałbym tylko skruszać troszeczkę chyba, żeby był smaczniejszy. Tak więc idę zapolować na, na tego bażanta.
Tak. Nie spierdoli.
Centralnie przed nami jest tutaj bażant.
A ty masz fajne, bo ty masz okej.
Właśnie Łukasz tutaj płacze, że, że mam lepiej. <laughs> Ale za chwilę ten bażant będzie po jego stronie, ja będę miał wtedy. Nie, idzie, idzie, idzie. Idzie Łukasz, idzie. Tak więc czekaliśmy na drobnicę, a tu taki gruby ptak nam się nawinął. Taki niebojaźliwy ten. Nie? Jest przede mną bażant. Nie chcę go wypłoszyć. To znajduje się jakieś, ja wiem, z dwadzieścia metrów ode mnie. Bażant jest centralnie przede mną. Jakieś dziesięć metrów. A ja sobie leżę, korzystając z momentu, kiedy on sobie tam coś dziubie w tej trawie.
Powiem wam szczerze, że to jest jedno z najlepszych zdjęć, jakie zrobiłem do tej pory bażantowi. <laughs> Aż mi się łapy trzęsą trochę, ale jest naprawdę mega. Zobaczcie sami tą serię. <laughs> W końcu po dwóch godzinach mamy tutaj ptaszka, który sobie wyjada robaczki.
Właśnie nie bardzo co ma.
Ja się jeszcze telepoczę po akcji z tym, jak ona, z bażantem.
Żołądem.
A tutaj ptaszki się oswoiły i nam właśnie wyjadają robaczki.
No O, taki test.
No ładne.
Dużo mnie próbowało na to.
To włączasz potem ten, stabilizację w programie, jak obrabiasz. Jest idealnie. No, ja wszystkie tak robię.
Żeby jeszcze to ci ten. Nie wiem, może będzie fruwał teraz. Nie wiem, się to włączyło. Dalej. Tak. Nie ruszamy.
Pierwsza kukułka, nie? Aż mi się łapy telepoczą.
Trochę tak, trochę tak.
Mhm. Nice. No a powiedz, Łukasz, jakie to jest uczucie, gdy sobie siedzisz na łódce, przed tobą jest patyk jakieś dziesięć metrów od ciebie i ląduje kukułka, która przyleciała sobie z Afryki <laughs> i siada sobie na, na drzewie, zakuka, nie? A potem ją focimy.
No niesamowite przeżycie.
Takie coś, to sobie nie możesz tak za bardzo wyobrazić w głowie, nie? Bo to jest takie coś...
No. No kozak, kozak, no podoba mi się.
W Polsce tego byś tak nie zobaczył za bardzo, nie?
Nie ma takiej opcji.
No, a tutaj jest w miarę oswojona kukułka.
Czekamy, może wróci.
Czekamy troszeczkę też na słońce, bo się nam schowało.
Tak.
Robaków mamy tak na styk, ponieważ inne ptaszki nam wyjadły. Tak więc ma wyjść słońce około godziny czwartej, piątej. Dozujemy robaki, Colin się nażarł i teraz poleciał sobie na drzewo pokukać za samicą.
Tak.
A my czekamy, co jeszcze nam dzień pokaże.
Dokładnie. Idziemy zapolować na kurczaka, bo zgłodniałem. Zobaczymy naraz. Czy coś tu jest? Króliczka już widziałem gdzieś przed chwilą. Zobaczymy, zobaczymy. O, jest przede mną. Byłaś, dziadu. O, gdzieś w pokrzywę wpierdoliłem. O. A ja se leżę.
Later that same evening.
Jesteśmy przyodziani w kamuflaże i rozdzielamy się, żeby coś sfocić ciekawego na potrzeby tego filmu.
Idziemy. Idziemy w teren.
<laughs> Tur- Turycki z Bieszczad.
Przebrany za dinozaura idziemy. Tak, biorę ciebie za żonę.
Łukasz tam ostro buszuje po krzakach, a ja tutaj się rozglądam po czubkach tych żółtych krzewów za jakimiś oznakami życia, ale póki co kiepsko. Ale pomimo to są piękne widoki. Zobaczcie sami.
Przyjechaliśmy z Łukaszem do tego rezerwatu przyrody w Thursley z dwóch powodów. Pierwszy to jest kukułka, a drugi to jest taki malutki ptaszek nazwany pokrzewka kasztanowa. Ptaszek ten uwielbia przesiadywać na tych właśnie oto żółtych krzewach, które jak widzicie ciągną się aż tam po sam horyzont. I ten krzak nazywa się janowiec ciernisty. Nie zobaczycie tego dużo w Richmond Park, ale już na Wimbledon Common oraz innych terenach bardziej suchych jest tego dosyć dużo. Szczególnie latem, albo gdy słońce dobrze nagrzeje tego krzaka, wydziela on przepięknie pachnący olejek, który przypomina wiórki kokosowe. Sam nie wiedziałem, ale oglądając YouTube można dowiedzieć się dużo ciekawych rzeczy. Przepięknie słychać te ptaszki, ale ciężko jest cokolwiek sfocić, ponieważ nie dają się podejść. A jak przypominam, focimy wszystko z marszu. Ciekawe, jak tam Łukasz sobie daje radę. Zerknijmy, co u niego.
Właśnie, idziemy resztku. Po mościku takiego, co zostało po pożarze. Jeszcze druga część gdzieś jest. Która, która przetrwała. O, poleciał sobie. Tutaj widzicie resztki lasu, który spłonął parę lat temu. W sumie to wszystko płonęło. Tak się kończą zabawy grillem. O, to wszystko się pali. Tam coś fajnego lata. Naprzeciwko oczywiście, gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że się zbliży gamoń. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Trzeba chwilę poczekać. Daleko Bartek szuka, poluje. Co on tam robi? A, z patyczkiem lata. Dobra.
No, skupiony, dobra, nie przeszkadzam mu. Coś mi tu przeleciało przed chwilą. Zobaczmy, co to mogło być.
Po pół godzinie udało mi się cyknąć parę sikorek, bogatek. <laughs> Nie jest źle, ale nadal szukam tego, po co tu przyjechaliśmy. Jest i kolejny stonechat, tak zwana pokląsklawa. Siedzi centralnie naprzeciwko mnie na tym krzaczku, ale jak widzicie sami, jest dosyć ciemno i te zdjęcia nie są jakieś super ekstra. Miejmy nadzieję, że Łukaszowi troszeczkę bardziej się powiodło. On cały czas patroluje tamtą drogę. Najważniejsze, że mamy tą kukułkę. A czy tego drugiego ptaszka trafimy, to się wszystko jeszcze okaże. Wrócił ze swojego patrolu, pokazując mi zdjęcia kolejnego ptaka, którego się nie spodziewaliśmy zobaczyć, ale się udało.
No.
Za chwilę postaram się go zidentyfikować, a Łukasz w tym momencie
Próbuję go namierzyć znowu.
próbuje go namierzyć, także jest ciekawo. Spotkaliśmy się teraz po środku i idziemy obczaić tego ptaka.
No.
Za nami kuka kukułka, a ten ptaszek, którego Łukasz sfocił, jest to kulik wielki. Tak więc był masakrycznie daleko. Tutaj nie wolno chodzić, ponieważ są miejsca lęgowe ptaków.
Tak.
Tak więc nie będziemy przesadzać w pogoni za zdjęciem. Ale takie dokumentacyjne zdjęcie Łukaszowi udało się zrobić, tak więc bardzo udany wypad dzisiejszy, powiem Ci, nie?
Coś tam się siadło, no. Kurde, bardzo, bardzo udane. Jeden z lepszych.
<laughs> Jeszcze się cofniemy na chwilkę na kukułkę lub inne mamy lub inne ptaszki. Mamy jeszcze trochę robaków i powchocimy coś przy tym zachodzącym słońcu.
Dokładnie, może się zdecyduje zejść w końcu ta kukułka.
Póki co siedzi na drzewie ponad cztery godziny.
No. Nogi nie zdrętwieją. <laughs>
Żegnamy się z Wami w tym pięknym wieczorze.
Wieczorze.
Zachodzi słonko. Mega udany dzień. Dużo sfoconych różnych gatunków ptaków. Tak więc widzimy się w następnym tygodniu. Do zobaczenia. See ya!
Ja.
<laughs>